Ten odcinek jest sponsorowany przez użytkownika Aremzo. Jeśli będziecie mieli ochotę spróbować własnego szczęścia w otwieraniu paczek, zapraszam na jego aukcję. Przy zakupie, jeśli podacie hasło Insane639, dostaniecie bonusowe monety. Serdecznie zapraszam i polecam. Link znajdziecie w opisie. A teraz przechodzimy do otwierania paczek. Siema, z tej strony Insane, a to jest pierwszy odcinek z serii FIFA 14 Ultimate Team Pack Opening. Najpierw zobaczcie, jaką mamy świetną drużynę tygodnia. Ronaldo, Benzema, Aguero, Lewandowski i to jeszcze chyba to jest właśnie Digne, nie wiem, jak się dokładnie to czyta, i Debuchy, ale to jest po prostu świetny zawodnicy i dzisiaj postaramy się może w jakiejś paczce trafić któregoś z nich. I tak więc od razu sobie bez zbędnego gadania przechodzimy i otwieramy 6 złotych paczek i zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc Messi na pierwszej paczce i tak, to wiem, jak się kupuje paczki. Pierwsza paczka w FIFA, zobaczymy, czy się uda. Nie patrzę, kogo trafię. Wy już to pewnie widzicie, jeszcze nie. I Giroud! Giroud, okej. Jeszcze jakieś fajne stroje i herb Zenitu, więc on może nawet pójść. Kontrakty, kondycja to się przyda. Lika, o, całkiem fajne statystyki masz. W sobie się wszystkich będę brać, ale Giroud, nie wiem, zobaczymy nawet, po ile chodzi on. No niedużo, może się sprzeda, tak za 1000. Ale może się przyda do jakiegoś składu BPL, zobaczymy. Okej, wszystkie karty wysyłamy do klubu i idziemy z drugą paczką. Tak więc nie chcę Tima Cahilla. Nie. Alaba. Przynieś nam kogoś dobrego, proszę jej. Proszę, nie patrzę. Proszę, dajcie kogoś dobrego. Zanetti! Wellington. Okej. Herb Evertonu. Jacyś panowie fajni. I kontrakty, to się przyda. No powiem wam, że te paczki na razie nie są złe. Zanetti do składu Serie A się możliwe, że przyda. Wellington, no nie wiem, jeszcze może mniej, ale okej, wysyłam wszystkich. I lecimy z trzecią paczuszką. Falcao? A dawaj Falcao.
You lay down, you try to get rest, but that bed is like a prison where you live until
I kogo mamy? Ech, nikogo dobrego, ale stroje Marsylii to już trochę gorzej, ale jest kondycja dla całej drużyny, więc to może się sprzedać, ale paczka słaba. Powiem wam, że słaba paczka. Ale z czegoś zawsze można sobie wyciągnąć. Vidal, dobra, jej, proszę. Naprawdę. Dajcie kogoś dobrego, Vidal. Liczę na ciebie. Wiecie co, pominę animację. Okej, i kto jest? Serio? Jeszcze powtórk? Nie, duplikat. O Boże. Masakra. Dobra, to sobie wysyłamy do klubu ciebie na listę transferową i to już chyba jest... To była która? Trzecia paczka? Czwarta paczka, czyli jeszcze dwie. Okej, Messi. Messi, przynieś Messiego. Nie obrażę się, jakby był Messi, nie wiem. Falcao, chociaż jakiś Inform, Aguero. I mamy Ferdinanda. Okej, jeszcze kondycje, kontrakty i styl gry kończący. Piłka fajna sobie może ustawię ją jako aktywną. Quintero, polecany przez wielu, zobaczymy. Moreno, o, tu może coś pójść, 5 sztuczek, 4 słabszej nogi, a Liga Postobon, Kolumbia, może zobaczymy, ale Ferdinand w sumie może też się sprzedać. Dobra. I przechodzimy do kolejnej paczuszki. El Shaarawy, Stefan El Shaarawy, przynieś chociażby El Shaarawy'ego. Ale może Ronaldo, może Aguero, może Benzema, może Lewandowski, Tymoszczuk. O cholera. Ale modyfikator N na SN. Ach, jakby był w drugą stronę. I jeszcze dwie srebrne. Serio. Fajna muzyczka przegrywa w tle. Dobra, wszystkie karty lecą do klubu i ostatnia paczka na dzisiaj. Niech to będzie ktoś dobry. Alaba. Alaba, przynieś chociażby Alabę. Przynieś Schweinsteigera, Riberiego, Robbena, kogokolwiek ze swojego klubu i dajesz na Messiena. Essien. No nieźle. Ja Conan. Sniper i San Siro. O, San Siro może też coś pójść. O, to ustawiam sobie San Siro jako aktywny. Mam tutaj Stadio Velodrome, ale myślę, że San Siro będzie fajniejsze. Stroje Realu Betis. Sniper to się na pewno przyda. Kontrakty też się przydadzą. I Essien.
Wow. Tutaj jakieś za 9000, a... Zobaczymy. Zawsze można jakiś skład z tego zrobić. Jakonan, tak samo, Bundesliga. No, paczki się nie zwróciły. Niestety się nie zwróciły. Ale zobaczymy, co będzie w następnym odcinku z otwierania paczek. Więc jeśli chcecie kupić coinsy, zapraszam do linku w opisie. Macie też tam również konkurs na karty 4 informy plus 30k do Ultimate Team. I zapraszam na Allegro do kupna coinsów. W haśle wpisujecie insane639, dostajecie za to 10% z tej kwoty, której kupicie coinsy. Od tej kwoty, tak. Dobra, dzięki za oglądanie, no i słyszymy się następnym razem. Cześć.